Lekcja wychowawcza z Panem Jezusem. W tę pierwszą niedzielę Adwentu czytamy sobie fragment od świętego Mateusza z 24 rozdziału i tam od 37 wersetu czytamy o tym, że ludzie nie spostrzegli się za czasów Noego, że przychodzi potop, który ich wszystkich w efekcie pochłonął. Tak samo będzie z przyjściem Syna Człowieczego, czytamy później. Jedni będą wzięci, drudzy zostawieni, jedni będą zabrani, a drudzy nie. I dużo jest o takiej rzeczywistości, żeby być przygotowanym, tak jak to często mówimy, być przygotowanym na najgorsze, żeby nie przeoczyć, tak jak przeoczyli ci, którzy nie spostrzegli za czasów Noego. I tak sobie myślę, powiem szczerze, może dosyć o 180 stopni, jeśli można tak powiedzieć, w tym myśleniu. A co by było, gdyby sobie tę Ewangelię przeczytać i zastanowić się, czy tak ma być, aby myśleć tylko o tym, co najgorsze, aby być przygotowanym tylko co najgorsze, aby zwracać uwagę tylko na to, co zagraża. Czy o to by chodziło Panu Jezusowi? Chyba nie, prawda? Bo zobaczcie, jak nieciekawie po prostu to brzmi. Jak tak pesymistycznie, jak tak zagrażająco, tak defetystycznie. I gdyby zrobić takie hasło, zrobić taki pomysł na tegoroczny Adwent, pomyślcie, posłuchajcie, jak to brzmi. Bądź przygotowana, bądź przygotowany na najlepsze. Co wy na to? Nie? Zobaczcie, co się wtedy dzieje, jakiego nabiera to niesamowitego, pozytywnego, pełnego nadziei, pełnego mobilizacji, pełnego ufności, ale też chęci do współpracy z Panem Bogiem, bo przecież Noe z Panem Bogiem chciał współpracować. Przecież Noe temu Panu Bogu zaufał. Przecież człowiek, który wierzy, przecież człowiek, który się wysila, nie robi tego ze strachu przed Panem Bogiem. Znaczy nie robi. Czasami robi, ale nie powinien robić tego ze strachu przed Panem Bogiem i o to Panu Bogu chodzi, żeby ta współpraca nie była wymuszona albo wystraszona z lęku, tylko żeby była prawdziwa, żeby była z chęci, z radości. A więc taka myśl i za chwilę do niej zadania. Bądź przygotowana, bądź przygotowany na najlepsze. No i te dwa zadania z tego fragmentu wynikające. Tak sobie myślę, jeżeli mówimy o tym, żeby być przygotowanym na najlepsze, to dla was jako małżonków pewnie takie najlepsze, najpiękniejsze momenty w życiu mogą pokazywać, o co by to chodziło. Jednym z takich pewnie dla wielu, jeśli nie dla większości, co logiczne, jest moment ślubu. Nie? Pomyślcie sobie o przygotowaniach do tego ślubu. Pomyślcie sobie, może nawet macie, nie? Gdzieś jeszcze garnitur, suknię ślubną z wesela i tak czasami myślicie, a już się nie zmieszczę. Czasami słyszę, nie, jak ktoś mówi, ojejku, to takie by było piękne, a teraz jest taka zwykła szara codzienność. A gdyby przeżyć Adwent tak jak przed ślubem, gdyby przeżyć tegoroczne spotkanie z Panem Jezusem przed Jego świętowaniem Jego Bożego Narodzenia, właśnie w takim klimacie, właśnie z takim nastawieniem, że ja się chcę przygotować na to, co najlepsze, ja chcę się tak wystroić duchowo, jak się stroiłam, jak się stroiłem przed ślubem. I w dwóch kierunkach. A więc wyciągnąć, odświeżyć z szafy to wszystko, co mam piękne, to wszystko, co jest dobre, wziąć i poprzymierzać sobie te wszystkie moje talenty, zdolności, te wszystkie moje dobre sprawy, te wszystkie moje natchnienia, te wszystkie moje pragnienia. Może sobie wybrać jakieś pragnienie, jakieś postanowienie, którego dawno nie robiłam, o którym dawno zapomniałem. To jedna rzecz. Takie odświeżenie. A druga rzecz, i tu jest chyba bardzo duże, że tak powiem, pole do popisu, przy czym nie do popisu, ale do pochwalenia się. Jeżeli ja mam być przygotowany na najlepsze, to zobaczcie, że Pan Bóg nie przychodzi mnie straszyć, tylko Pan Bóg przychodzi się ze mną ucieszyć. A więc pomyśleć sobie w tym adwencie, czym ja się mogę Panu Bogu pochwalić, czyli co jest najlepsze w moim życiu, co mi wychodzi jako żonie, jako mężowi, jako matce, jako ojcu, jako wychowawcom, jako nauczycielom. Nie? Zobaczcie, że jest to, jak tak sobie myślę o tym, jak rozmawiam, zwłaszcza z rodzicami, to łzy się do oczu cisną rodzicom wtedy, kiedy ktoś pochwali ich dzieci. I o to chodzi. To jest to najlepsze, co w waszym powołaniu. Nie? Jak się rozmawia z nauczycielami, którzy mówią o tym, że dzieci ich na ulicy rozpoznają, byli uczniowie, że kiedy odzywają się, dziękują, to tak samo wielu z nim się łzy cisną do oczu. I pomyślcie o czymś takim, że Pan Jezus chce zaprosić do pochwalenia się tym, co u ciebie najlepsze. Pochwalenia się. Myślę, że warto. Trzymajcie się z Bogiem.